Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam pulchniutkie bułeczki z jabłkami, a górę posypałam kruszonką z orzechami. Zapraszam więc na film, a przed obejrzeniem koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a za każdą subskrypcję serdecznie dziękuję. Na początek przygotowuję rozczyn drożdżowy. Do miski wlewam pół szklanki letniego mleka, jedną łyżkę cukru, jedną łyżkę mąki oraz 50 g świeżych drożdży. Drożdże rozkruszam sobie w palcach, całość dokładnie mieszam, a następnie przykrywam ściereczką i odstawiam na jakieś 20 minut do wyrośnięcia. Przez ten czas obrałam i pokroiłam w kostkę 3 jabłka. Do jabłka dodałam 2 łyżeczki cukru pudru oraz 1 łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Jabłka odstawiłam na mały ogień i blanszowałam około 5 minut, cały czas mieszając. Jabłka trochę zmiękły oraz wytrącił się mały słodki kleik, dzięki któremu owoce lepiej będą się trzymały na cieście. A jeśli macie kwaśne jabłka, dodajcie sobie więcej cukru pudru. Następnie do dużej miski wsypałam około 600 g mąki pszennej, dodałam 2 całe jajka, pół szklanki cukru, 100 g rozpuszczonego i przestygniętego masła oraz mój wyrośnięty rozczyn drożdżowy. Ciasto wyrabiam tak długo, aż będzie mi się odrywało od ręki. A w razie konieczności ciasto możecie podsypać sobie mąką podczas wyrabiania. Na koniec ciasto przykryłam ściereczką i odstawiłam na jakieś 40 minut do podwojenia jego objętości. I jak widzicie, ciasto pięknie wyrosło. Ciasto przełożyłam sobie na stół i jeszcze chwilę wyrabiam. Ciasto powinno wyjść pulchne i mięciutkie. Ciasto odrywam na mniejsze kawałki, a z nich będę tworzyła bułeczki.
Następnie wszystkie bułki przekładam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia, a za pomocą małej łyżeczki robię wgłębienia, a w to miejsce będę nakładać wcześniej uprażone przeze mnie jabłka. Jabłka nakładam po kilka sztuk na każdą bułkę. Ciasto wciąż rośnie, więc możecie jabłka trochę przycisnąć, żeby nie wyskoczyły z ciasta. Wszystkie bułki na koniec posmarowałam mlekiem, możecie również rozkłóconym jajkiem oraz posypałam kruszonką, z tym, że do kruszonki dodałam posiekane orzechy. Oczywiście wszystkie składniki i proporcje wypiszę Wam w opisie pod filmem. Dodam jeszcze tylko na koniec, że bułeczki wyszły przepyszne. Po upieczeniu bułeczki posypałam cukrem pudrem oraz polałam lukrem. Połączenie kruszonki z orzechami na bułce z jabłkami komponuje się idealnie. Możecie do jabłek dodać również cynamon lub inną przyprawę korzenną. Bułki przed upieczeniem przykryłam jeszcze ściereczką na 10 minut, żeby jeszcze troszkę urosły, a następnie przełożyłam do piekarnika i piekłam w 180 stopniach przez 30 minut. Kochani, jeśli przepis Wam się podobał, to zasubskrybuj mój kanał, a ja życzę Wam smacznego i serdecznie pozdrawiam.